I Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Czcigodni słudzy Boży, drodzy księża, dzisiaj w wielkoczwartkowy wieczór celebrujemy mszę Wieczerzy Pańskiej, pamiętając, że jest to dzień ustanowienia dwóch sakramentów, Eucharystii i kapłaństwa. Dzisiaj kolejny raz staniemy się świadkami, jak na naszych oczach dokonuje się ofiara Chrystusa składana Bogu przez ręce księży. Księże proboszczu, księże Łukaszu, księże Ryszardzie. W imieniu wszystkich parafian dziękuję za dar Boży waszego kapłaństwa dla nas. Dziękuję za waszą posługę, za każde słowo, za gotowość pomocy i za trud spowiedzi świętej, a przede wszystkim za to, że jesteście dla nas żywym obrazem apostołów Chrystusa. Wyrazem naszej wdzięczności jest modlitwa do dobrego Boga, w której prosimy o potrzebne łaski do godnego wypełnienia posługi kapłańskiej.